Ej, Kayla?
No?
Zauważyłaś, że Akira ostatnio ciągle gdzieś znika?
No zauważyłam. Dziwne. Ostatnio rzeczywiście prawie już jej nie widuję.
Mam nadzieję, że nie wpadła w jakieś kłopoty, chociażby to nie było pierwszy raz.
Hej, Youna.
Widziałaś może Akirę?
Niestety nie. Ale słyszałam, że królowa Kora i królowa Clarissa rozmawiały ostatnio o czymś ważnym.
Może rzeczywiście coś się stało.
No to chyba jest coś na rzeczy. Dobra, ja zmykam. Umówiłam się z Nirą.
Pa!
Pa.
Chyba coś się szykuje.
Najwidoczniej.
Little heart, keep on beating, beating like a little drum. Tell my lungs to keep on breathing till the setting of the sun. No more mercy, no more pain.
Księżniczko, w tej chwili masz zostać królowej.
From the wreckage, no escape.
Nie wrócę tam!
I can feel it burning in my veins, like a fire in my blood, in my blood, in my
Co jest?
The club, I don't surrender to the creatures of the night. Train your soul to remember.
A ty kto? I co tutaj robisz? Chyba nie jesteś z naszego królestwa.
No nie jestem, nazywam się Zefir.
Mhm, dobra, pa.
Co? Czekaj!
Nie mam czasu, muszę się gdzieś schować, zanim przyjdzie ich więcej. A co ty tu robisz? Nie jesteś stąd.
A tak sobie przyszedłem. Nudziło mi się. Z tego co wiem, to nie ma zakazu, żeby ludzie z innego królestwa odwiedzali te królestwo.
No nie ma. Dobra, muszę już iść, serio.
Może jakieś dziękuję?
Tia, dzięki.
O, Zefir, wróciłeś. Mam dla ciebie ważną informację.
No jaką?
Rozmawiałam z królową Korą i razem z królem zgodzili się na ślub twój i księżniczki Akiry.
Że co proszę? Mówiłem ci, że nie poślubię jej.
Zefir, dobrze wiesz, że twój ojciec nie żyje i musisz przejąć władzę.
Nie poślubię klaczy, do której nic nie czuję i nawet jej nie znam.
Mamy za nim pobiec?
Nie, zostawcie go. Niech sobie to przemyśli.
Akira? Nie spodziewałem się ciebie tutaj dzisiaj.
No widzisz.
Coś się stało?
Wyobraź sobie, że moi rodzice chcą, żebym poślubiła jakiegoś księcia.
I zgaduję, że uciekłaś.
Oczywiście, że tak. Nie ma mowy, że poślubię kogoś, kogo nie kocham, a w dodatku mam swoją pracę, więc... A właśnie, masz dla mnie jakieś zadanie?
Oczywiście. Wybierzesz się na zapomniane pola i znajdziesz mu.
Znowu ona?
Tak straciła większość mocy. I jest bezsilna, a ochrony też nie ma. Jest już łatwym celem. Pójdziesz i zabijesz. Dasz radę w dwa dni?
Tak, dam radę.
Tylko żeby nikt cię nie zobaczył.
Słyszałeś? Akira uciekła po tym, jak się dowiedziała o tym ślubie.
Ja słyszałem, ale przecież to nie pierwszy raz.
Ale wiesz, nie ma jej z dwa lub trzy dni.
Znajdzie się na pewno. Tu wróci, wiesz jak ona i Youna. Przyjaciółki od dziecka. To tu wróci.
No raczej tak, ale jej odwalili z tym ślubem.
Może się jeszcze rozmyślą, a jak nie, to no nic. Będzie musiała się z tym pogodzić.